Cześć wszystkim, dzisiaj kolejny dzień, idziemy na zamek. Tomek jeszcze coś bierze z samochodu. Idziemy na zamek, yy, tutaj na Walii, zwiedzać. Młody jak zwykle w wózku się przeciąga, bo był w foteliku, a jak go wsadzamy zawsze do gondoli, to on się przeciąga, bo w foteliku jest taki zawsze ściśnięty i siedzi taki. Także fajnie jemu jest. I lecimy. Mamy zamek przed sobą. Lecimy na zamek. Super, dzisiaj też pogoda nam dopisuje, także fajnie. I zaraz zobaczymy, czy można wejść, czy nie jest czasem za dużo ludzi, bo czasami jest wszystko na przykład już zarezerwowane dużo wcześniej. Także lecimy i zobaczymy, jak chodzą jakieś kaczki, czy co to jest. <laughs> Kaczki normalnie przy nas. Super. Jesteśmy już coraz bliżej. Idziemy, idziemy, idziemy na zamek. Ciekawa jestem, jak my tam wejdziemy z wózkiem i czy w ogóle nas wpuszczą z wózkiem. Mamy w razie co nosidełko.
Mhm, mhm.
E, mamy w razie co nosidełko, <laughs> ale ten, ale będzie trzeba wtedy wózek zostawić gdzieś tam przy wejściu, w razie co.
Kilka lat temu z chłopakami, ale było zamknięte, bo jakaś impreza była.
Patrz jak ten. Nagrałam akurat jak, no, lądował. Słuchajcie, my tu kiedyś byliśmy właśnie z dzieciakami Tomka i wtedy ten e, zamek był zamknięty. Jestem ciekawa, czy jest teraz otwarty. Mam nadzieję, że tak, e, bo wiem, że coś tam naprawiali wtedy. Nie wiem, ile im to miało zająć, ale chwilę czasu na pewno. No i co? I tyle, zaraz się dowiemy. Już jesteśmy coraz bliżej, dochodzimy. Tutaj zaraz jest też obok miasto. Nie wiem, czy będziemy chcieli tam pójść, czy nie, pewnie nie. Zobaczymy. No, ale pierwszy raz jestem tutaj z synkiem, z Mikołajem, także cieszę się. No i co? Zaraz wchodzimy i dowiemy się wszystkiego.
Przeglądamy. Chłodno w tunelu. Telewizory już mają, zobacz.
Ej, tam można było wchodzić gdzieś. Lena będzie gwiazdą na internecie. W środku jesteśmy, są toalety. Ja bym chciała do toalety właśnie. Ale to będziemy tędy wychodzić chyba też, nie? To później pójdę.
O, toalety są.
No to właśnie mówię o tym.
Dobra, idziemy tutaj do środka. Wchodzimy. No z wózkiem to tak powiem wam szczerze, że nie jest za wygodnie, ale nie jest źle. A co tutaj jest? O wow, tu chyba jest ten yy, kościół, nie? Czy nie? Także tak. Tu się wchodzi też na górę. O, a tam jest Tomek. Hej! Szybko tu zobaczę i później idę na górę. O! O! Tu się chyba bili trochę coś. Jest coś. Ale w sumie tam dalej też można iść, ale tam nie idę. Idę wyżej na wieżę. Na górze, słuchajcie. I tu są takie widoki. Wieje. Ale super. Tak, na górze. Na wieży. No, wszystko fajnie. Trochę wieje, teraz trochę ciężko chodzić po tych zamkach, jak jest mały. Wcześniej jak byłam w ciąży, to nie było problemu. A teraz to jest tak... O, i teraz muszę zejść takimi schodami. O, będzie ciężko. Pierwszy, bo ja się bałam tu wchodzić. Wchodziłam tu, ale jest napisane na tabliczce, że spójrz w lustro i zobacz, czy jesteś sam. <laughs> Więc ja się boję wchodzić sama. O, ma o matko, jak się przestraszyłam tego gościa.
Nie jestem sam.
Ja cię pindolę. I co? Jesteśmy sami?
Zobacz, jak podchodzisz, to widzisz tego gościa z tyłu.
Aha, to o to chodziło.
Nie wiem.
Się obudził? Nie śpi? Cześć. Cześć, Nonoś. Oj, oj, niezadowolony jesteś, tak?
Within the nest were two dragon eggs, gleaming in fiery shades of orange, red, and yellow.
A, to są te smoki.
As the days turned into weeks, there was no sign of the babies until one evening in May.
Weszliśmy tak obok i jest taka dziura, do której spływa woda. Nieźle, co, Lena?
No.
No i tak to wygląda.
O, tam piłka jest, wpadła.
Mały tu. Przerwa na karmienie. Przerwa na karmienie w wózku. Przy zamku. My już wyszliśmy, zjedliśmy co nieco, kawa kupiona.
Nie, bo to patrz, musisz wyjąć. Tak jak twoja mama przełamać jakoś i masz pasek w środku.
Kawka się pije i zaraz ruszamy dalej. My już wracamy, pojedli. Mały trochę się najadł. Byliśmy w Greksie na kanapeczce, jakieś jeszcze donaty mieliśmy, te ponczusie takie świeże, szkoda. Nagrywałeś to?
No.
Aha. No, e, także już wracamy zamkiem i idziemy. E, gdzie jest banda wszystkich? Idą gdzieś tam, tam gdzieś idzie.
Kamień szczuków? Kamień szczuki i do stołu biegnie.
Gdzieś tam idą z nami. Tomek ma kaweczkę.
Mhm, pyszota.
Ja kawki nie mam. O Boże. Ale bym wypadł mi telefon.
No masz na palec, to jest zaczepka.
Gdzie? No mam, dobra, nieważne. Także już wracamy. I jedziemy gdzie teraz?
A żeby były film. Nad jezioro.
Nad jezioro. To tam już nie będę nagrywać. A później gdzie? A później do Barry nad morze, to tam może coś nagram. Także do zobaczenia później. Mały wietrzy stopki. Stópki, o, na słoneczku. Tak, no dobrze. O. Zrobimy zdjęcie. Dawaj stopy do góry. Do góry stopy. O, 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 do góry, do góry. Ej, a my teraz przyjechaliśmy na plażę, do Barry. Mały znowu zasypia w wózeczku przeniesiony. Idziemy nad morze, zaraz coś pewnie jakąś kawkę się kupi gdzieś. Tomek przeparkowuje samochód, bo ja źle zaparkowałam oczywiście. Słuchajcie, takim dużym samochodem to nie lada wyzwanie zaparkować. No i idziemy zaraz. Yy, Czekam na Tomka i lecimy. Palmy, a la Palmas, a la Palmas. <laughs> Ej, a co tam jest? Nie, nie było tego wcześniej.
Jakiś statek płynie. Tam drugi.
Wujek, ci jest zimno?
Nie.
To co masz?
Golf do grania. O, tak to wygląda.
Ma to było. No ja może i tak, nie? Ale tutaj no to ja wiem, że to kurwa tutaj do ryby to...
Szeryf pojechał. A my już wracamy do domu i kończymy ten dzień. Ech. Przewróciło się. A my zakończamy dzisiejszego vloga. Dojechaliśmy do domu, już minął kolejny dzień. Dzisiaj mało co nagrywałam. Mały się właśnie tutaj <laughs> siłuje na brzuszku, położyłam go troszkę. Także dziękujemy za spędzany razem czas, tak? I zapraszamy do kolejnych filmów. Słuchajcie, on tutaj się przygląda, położyłam oliwkę przed nim i tak się właśnie przygląda. Także dziękujemy za dzisiejszy vlog i zapraszamy na kolejny z Mikołajem, tak? O, tak! <laughs> Nasze... Cześć. Rozmawiasz? Rozmawiasz? Tak? Mikołaj właśnie tutaj czytałam mu troszeczkę yy, książeczkę i niedawno przestałam czytać, a on sobie gaworzy do siebie. O, o tak, no. Właśnie tak.